Witam słuchaczy naszej audycji cyklicznej. Tematem dzisiejszym będzie: po co mówić? Po co w ogóle mówić? W studiu y, będziemy się starali odpowiedzieć na to pytanie z naszymi gośćmi, a nimi są pan, mm, dzień dobry, dzień dobry wszystkim, oraz pan, a witam, witam, dzień dobry. I tak, zaczynam, zaczynamy audycję. Może troszeczkę przytoczę tu teorii, co to jest mowa. A więc mowa, mówienie jest to używanie dźwięków w procesie porozumiewania się, czyli konkretne akty użycia systemu językowego złożonego z dźwięków i reguł. Celem mowy jest odbieranie i nadawanie komunikatów w formie przekazów językowych ustnych, gestów i mimiki. Ty, tyle to teoria nam to mówi. A jak to wygląda w praktyce? Może zapytajmy naszych gości. Co panowie sądzą właśnie? Czy w ogóle mówienie i mowa jest potrzebna i po co to jest? Proszę nam odpowiedzieć, naszym słuchaczom. No, ja wiem, no, mówienie jest potrzebne, bo na przykład jak sąsiadowi nie powiem trochę do słuchu, to normalnie po tym podwórku to szaleje jak nie, nienormalny i kiedyś mi normalnie by tym wsiadł na traktor i by mi płot normalnie rozwaliło, bo, bo mu się tak zachciało i jakbym mu nie powiedział, to by mi ten płot rozwalił. I to się często zdarza. Muszę do niego normalnie zawsze coś mu tam powiedzieć. A mi u mnie <clears throat> normalnie, jak babie nie powiem, żeby coś ugotowała, to nie ugotuje. I później gary są puste, nie ma co jeść. A jak jej powiem, ugotuj, że babo jakiś obiad, to ona to rozumie często i bierze się i gotuje. A na przykład w sklepie, to jakby ktoś nic nie mówił, to by stał przy tej ladzie i stał i stał, i by nic nie kupił, mimo że by miał te pieniądze. No musi coś powiedzieć, bo te, żeby ekspedient wiedział, co mu to, to sprzedać, nie? No to trzeba coś, coś mówić. Dziękujemy naszym gościom za tak szczere wypowiedzi. Może nam rozjaśnią właśnie trochę ten problem.
I teraz będzie przerywnik muzyczny i prosiłbym w trakcie naszych słuchaczy o zadawanie pytań telefonicznie i jak ktoś nie ma telefonu, to nadsyłać pytania listownie. Będziemy się starali tu w gronie naszych, naszym odpowiedzieć na te pytania. A teraz piosenka. Ajajaj, ajajaj, usia, siusia, usia, siusia, ula, la, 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 dupa mała, dupa mała, la, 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 la.